Cześć wszystkim! Dziś pokażę Wam, jak w ekologiczny sposób pozbyć się tak zachwaszczonej grządki. Tak, to jest grządka. Tutaj nawet widzicie ścieżkę, która wygląda dużo lepiej niż ta grządka, dlatego że jest ściółkowana. I ja Wam opowiem o takich najfajniejszych sposobach, najszybszych na pozbycie się chwastów. Wiem to z własnego doświadczenia, ponieważ ja uprawiam swoje rośliny na łące, gdzie było wypasane bydło albo było zbierane siano, więc ta trawa była podpędzana, żeby jak najwięcej rosła. I gdybym chciała standardowo oplewić to wszystko, te moje pół hektara, nie byłabym w stanie. Więc zapraszam do oglądania. Grządki ściółkuję świeżo skoszoną trawą, dosyć obficie, ale nie za dużo, żeby nie zaczął się proces gnicia, żeby nie było problemów z butwieniem, znaczy z butwieniem, z gniciem, bo potem będzie taka pod spodem nieładna maź i na takiej grządce niestety nie da się nic sadzić. Natomiast jeżeli zrobimy to z głową, nie damy tego za mało, to fajnie nam te chwasty usunie, no i nawozi tą grządkę. Fajne jest też to, że pozostawia taką fajną strukturę. Nie nadaje się ten sposób do grządek, w której będziemy wysiewać. Tam niestety musimy sobie poradzić plewieniem, tak jak tutaj widać w przypadku moich marchewek, no trzeba było je oplewić. Nie było szans, żeby sobie w taki sposób poradzić. I zobaczcie, tu mam dosyć obficie porozkładaną świeżo skoszoną trawę. Ona jest taka częściowo zielona, częściowo żółta, ze względu na to, że no, była zbierana dziś, czyli już które dzisiaj jest 8 kwietnia bodajże. I jest to częściowo trawa tegoroczna i częściowo jeszcze ta jesienna, dlatego tutaj jest to tak pomieszane, ale to nawet lepiej, bo mniejsze jest ryzyko, że ta trawa będzie gnić, ale fajnie ona się ze sobą zwiąże, dzięki czemu będę miała spokój z chwastami. A nawet jeśli coś się przebije, tak jak mi, zaraz Wam pokażę, na grządce, która była tak ledwo, ledwo zaściółkowana 3 dni temu. A zobaczcie, tutaj dałam naprawdę cienką warstwę, ponieważ robiłam to na szybko. I tutaj było może maksymalnie 5 cm. Teraz zobaczcie, jaka to jest. Zobaczcie, widzicie? Naprawdę tu jest niewielka część i nic nie gnije. Fajnie sobie to ze sobą przywiera i w tym miejscu jest fajnie, jest wystarczająco wyściółkowane, nic się nie przebija, ale zobaczcie, tutaj na obrzeżach i na przykład tutaj zdecydowanie jest za mało, chyba że nawet prawie że nic, i tu muszę zdecydowanie dościółkować, więc zawsze bezpieczniej jest sobie co parę dni dościółkowywać świeżo skoszoną trawą, zresztą ona tutaj na mnie czeka, niż dać za dużo i mieć papkę. Także ja to tak robię, ale jeszcze to nie wszystko. Istotne jest też to, że jak już sobie tak tą trawę wyłożycie, to trzeba ją troszeczkę udeptać, żeby Zagłuszyć jak najdokładniej te chwasty. Nie musi to być jakoś bardzo dokładnie udeptane, tak po prostu tutaj fragmenty, dzięki czemu będzie nam się, o, nawet wtedy widać, gdzie jest więcej, gdzie jest mniej, gdzie można dołożyć. Dzięki temu jeszcze lepiej, skutecznie zagłuszymy te chwasty. O, zobaczcie. Tak robimy z każdą z tych grządek. Nie będę Wam teraz pokazywać wszystko. Oprócz tego możemy sobie poradzić jeszcze w inny sposób, dając pod spodem kartony, ale to nie jest do końca ekologiczne podejście. Ja tutaj wiem, bo miałam bardzo dużo kartonów i tak chwasty przebijały, więc myślę, że z mojego doświadczenia wynika, że lepiej sobie kartony odpuścić, bo chwasty i tak się przebijają. Lepiej jest tak jak, zobaczcie, tutaj mam zrębkę, samą zrębkę, ale dosyć grubą ilością, bo nawet jak chwast się przebija, to można sobie go łatwo wyrwać. Natomiast tak jak powiedziałam, to jest na takiej grządce, na której nie będziemy siać. O, widzicie? Bo na grządce, na której chcemy siać, no to absolutnie zrębka się nie nada. Trawa też nie, bo ona musi mieć czas, żeby się przerobić. Natomiast jeszcze jedną materią, którą możecie wykorzystać, to jest słoma. Bierzemy sobie taką kępę słomy i zobaczcie. I tam, gdzie kończy mi się ścieżka, można ją sobie tutaj wyrozkładać, przydeptując, dzięki czemu kontynuacja jest tego zrębkowania. Także te materiały naprawdę Wam ułatwią pracę w ogrodzie, zwłaszcza w tak zachwaszczonym, jakim jest mój, który ma bardzo dużo trawy dookoła, bo jest założony na polu, w którym były wypasane byczki lub zbierane siano. Więc tutaj nic nigdy nie było robione. I gdybym chciała tak standardowo pielić, to bym zwariowała, bo mam tutaj pół hektara i nie byłoby takiej możliwości, żebym to wszystko wypieliła, więc muszę sobie radzić w taki sposób, żeby było szybko, sprawnie, no i ekologicznie. Także tak to u mnie wygląda. Napiszcie, co o tym sądzicie, a może macie jakieś inne skuteczne sposoby na to, żeby to sobie ułatwić, żeby sobie plewienie ułatwić. Jestem bardzo ciekawa, ale interesują mnie tylko ekologiczne rozwiązania. Nie interesują mnie folie, nie interesują mnie opryski, tylko ekologiczne rozwiązania. Dajcie znać w komentarzu. Na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.